Talent, zgłoś się.
Miliony na koncie, sprzyjające lobby, znajomości, a przecież czasem wystarczy dobry pomysł i determinacja.
Żeby coś wynaleźć, wystarczy odrobina wyobraźni i sterta złomu. Te słowa wypowiedział Tomasz Edison, a ja znalazłam dowód na to, że miał rację. Obcy, Spider-Man, Predator, każde z tych cacek warte jest kilkadziesiąt tysięcy złotych. Talent zgłoś się, nowy program telewizyjny, w którym zmierzą się innowatorzy, wynalazcy i ludzie z pomysłem.
Pomysł powstał tak naprawdę podczas rozmowy pasjonatów związanych z nurkowaniem. Tak? Że przydałby się obiekt, dzięki któremu będzie można podziwiać środowisko morskie pod wodą bez konieczności samego nurkowania.
Jeden wynalazek może zmienić nasze spojrzenie na rzeczywistość.
Impulsem do stworzenia tych technologii był dla nas nasz kolega. Nie wystarczało nam to, że lekarze powiedzieli, że on nie będzie chodził, że będzie jeździł na wózku do końca życia.
Możesz w końcu stać się reżyserem własnych losów.
Chcieliśmy mu pomóc. Nagle Robert poprzez nowoczesną technologię mógł zacząć ruszać własnymi rękami naturalnie.
To naprawdę wspaniała idea, tyle że w biznesie nie ma miejsca na sentymenty. Projekty, które wybierzemy, muszą zarabiać pieniądze.
Powiedzieliśmy sobie, ile w Polsce powinien kosztować sprzęt rehabilitacyjny. I nasze roboty zwracają się w pierwszym roku od zakupu dla centrum rehabilitacyjnego.
Każdy będzie mógł do tego obiektu zejść i zobaczyć, co się dzieje na dnie, co się dzieje w tych głębinach.
Ludzie, których pomysły zmienią świat. Talent, zgłoś się. Już jesienią wielkie idee zderzą się z rzeczywistością. Zgłoszone do programu projekty ocenią Marek Kondrat, Anna Mucha, Roman Młodkowski i Tomasz Karolak. Merytorycznie wspierać ich będzie kapituła programu. Pula nagród to 1 milion złotych.
Albo realizujemy, albo snujemy. Weź udział w castingu i dopnij swego. Pokaż, że nagroda główna ufundowana przez ING Bank Śląski należy się właśnie tobie.
Castingi już wkrótce. 13 września jesteśmy w Gdańsku, 20 września w Katowicach, 27 września w Warszawie, a 4 października w Poznaniu.
Talent zgłoś się, wielkie starcie najbardziej błyskotliwych umysłów w Polsce rozegra się już wkrótce.
Partnerem strategicznym programu i fundatorem nagród jest ING Bank Śląski. Partnerem merytorycznym Narodowe Centrum Badań i Rozwoju, a sponsorem generalnym COT, producent marki Monte. Talent, zgłoś się. Program powstał we współpracy z Narodowym Centrum Badań i Rozwoju.